Cześć, witam Was przed odcinkiem. Słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem dobijecie szesnaście łapek w górę, od razu z automatu na moim kanale pokaże się odcinek z Expowiska siedemdziesiątego. Więc to byłoby tyle. Miłego oglądania życzę. Siemaneczko, z tej strony Tomi, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta BestRPG na best R P G kropka p l. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku lecimy na kolejne bossy. Yy, ostatnim tutaj odcinku z, na moim kanale z bossów. Zrobiliśmy sobie te pięć tutaj bossów na górze, więc serdecznie Was odsyłam do tego odcinka, żeby sobie można sprawdzić, yy, no jak te walki przebiegały mniej więcej ka- z każdym z tych bossów. Jak ktoś jest jeszcze po prostu ciekawy i na przykład zastanawia się, czy wybrać się na tego bossa, yy, jaki poziom trudności każdy z tych bossów ma, to po prostu odsyłam do tamtego filmiku. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, lecimy na kolejne trzy bossy. Yy, mamy tutaj tak, brodatego wojownika, Monstrum oraz Krakena. I zaczniemy sobie od brodatego wojownika. Yy, pewnie w dzisiejszym odcinku zrobimy tylko brodatego wojownika, a w kolejnym zrobimy Monstrum, tak sobie podzielimy to i potem zrobimy tego Krakena. Krakena jeszcze nigdy nie zrobiłem na tym serwerze, więc będzie po prostu ciekawie. I słuchajcie, tak, mamy tutaj brodatego wojownika, wymagany level to jest piętnasty, koszt wyprawy to jest tysiąc kasy oraz dwa gemy srebrne. I mamy tutaj też wymaganą przepustkę brodaty wojownik. I tak, tak wygląda tutaj koszt wyprawy, a nagroda jest z niego, wypada tutaj dwie przepustki na monstrum, czy już na kolejnego bossa, oraz wypada przepustka, mamy dwadzieścia procent, że wypadnie jeszcze przepustka labirynt nieumarłych, czyli na dwie przepustki monstrum mamy sto procent, a na labirynt mamy tylko dwadzieścia procent. Ok, tu mamy jeszcze jakąś historię, że Brodaty to potężny wojownik, władający czarami magicznymi, uważaj na jego ataki, aby nie spaść, nie spaść w przepaść. Skup się na jego y, pięknych oczach i będziesz, będziesz potrzebował łuku i strzały. Ok, czyli my tak, mamy łuk, mamy strzały. Możemy już w sumie się wybierać, tylko jeszcze się przywitam z graczami. <clears throat> Mm. Jezu, wpisać się na YouTube. Witajcie na YouTube. I słuchajcie, lecimy. Wybieramy go, mamy zwoje, mamy gemy, cyk. Dobra, tak wygląda ten brodaty wojownik i gdzie my tu mamy strzelać? Już zapomniałem, chyba w oczy, prawda? A sto strzał mamy w niego strzelić. Oho. Dobra, czyli on strzela do nas, a my mamy strzelać w oczy. No dobra. Cyk. Cyk. Okej, to uniknęliśmy. Cyk. Coś leci. Oj, oj, oj. Jak to bije w ogóle, kurczę, zjemy sobie. Dobra, leci, to my tutaj w bok.
Bok. Cyk. Kurczę, myślałem, że jest łatwiejszy. Już nie pamiętam, naprawdę. Myślałem, że ma dziesięć żyć, a nie sto. Chyba dostał jakiegoś buffa. Tutaj. Dobra, minęliśmy tutaj ze strzały jego. Lecą znowu. Uwaga, dobra. Więc tak to się tutaj prezentuje nasz yy, ten brodacz. Więc dobra, no jakoś trudnym bossem nie jest, widzicie, ale trochę tutaj trzeba uważać na te strzały, żeby nas nie zepchnęły. W razie co, mam jeszcze tą różdżkę, żeby nas tutaj wyleczyć. Jak nas trochę to, te strzały poobijają. Ale jak widzicie, na razie idzie łatwo, bez jakichś tutaj problemów. Cyk, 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 cyk. Ojoj, dostaliśmy. Zjemy sobie szybko mięsko. E, ta platforma jest daleka. Tu łatwo nas zepchnąć z niej nie będzie. Ojoj, dostaliśmy. Ojoj, dwa. A może jednak. E, dobra, e, trochę spanikowałem. Ale dobra, trzymamy się dalej. Zaraz dojdziemy do połowy. Jak widzicie, można też, ojoj. E, można też e, po prostu dwa strzały oddać, cofnąć się. Czy no cofnąć, zmienić pozycję, bo to w sumie jest jakoś samo namierzające, tylko po prostu namierza nas, e, gdzie staliśmy kilka chwil temu. Dobra, sześćdziesiąt H P ma. pięćdziesiąt dziewięć. O, tu nie siadło coś. pięćdziesiąt osiem. Jakiś lag chyba był. Ojej, oj, dostaliśmy. Zaraz będę musiał użyć tego błogo, żeby, żeby tutaj nie umrzeć po prostu. Kiepsko było, gdybym, gdybym umarł. Więc dobra, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt. Dobra. Już jesteśmy w połowie, jak widzicie, idzie nawet gładko teraz. czterdzieści siedem. Dobra. Aha. Jakiś lag był. Dobra. Jak widzicie, tyle tych strzał. Już ich, jego oczy nie, są praktycznie niewidoczne stąd. No, połowa mi trochę przeszkadza tutaj. Więc na kolejne bossy będę so-, musiał sobie wziąć inny łuk. Bo w sumie jaki łuk, yy, macie, to po prostu to Yy, no, równo, takie same. Ojej, oj, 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 oj. Oj, oj, zagadałem się. Yy, oho. Łuk po prostu, obrażenia z łuku, no jak widzicie, mu nie zadają, więc równocześnie mógłbym to robić łukiem bez żadnych enchantów. Więc praktycznie tutaj wymagane jest tylko to, żeby trafiać w oczy i nie dać się strącić z tej platformy tutaj. Dobra, trzydzieści jeden. Cyk. Ojej. Trochę dostaliśmy. dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia osiem. Do, tam ktoś do mnie pisał jeszcze chwilę temu. Zaraz zobaczę, kto to. Mi się chyba wydaje, że to ktoś z mojego klanu. W razie co? Dobra, odpiszemy. Dobra, dwadzieścia trzy. dwadzieścia dwa. Oj, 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 nie, nie, nie. dwadzieścia jeden. Już tutaj na końcówce, jakbym się wywalił, to by była śmiechawa. Dobra, zjemy sobie i lecimy dalej. dziewiętnaście, osiemnaście. No jak widzicie już tutaj. Dobra. Spokojnie to idzie. Oj, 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 nie, nie, nie. Dobra. czternaście. Leci. Nie, nie, nie. Oj. Się już przestraszyłem. trzynaście. Jakby na takiej końcówce się wywalić. Naprawdę, unlucky. jedenaście. Dobra. Ostatnia dziesiątka. Cyk. siedem. sześć. O, siadła jeszcze tutaj kolejna. cztery. trzy. Dobra, tutaj jakbym się teraz wywalił. Tak. Dobra. dwa. I ostatnie H P, uwaga. Cyk. Zabiliśmy go. I słuchajcie, teleportowaliśmy się chyba w jego głowie. Tutaj mamy taką dziurę, do której wskakujemy. Jeszcze raz skakujemy, jeszcze raz skakujemy, jeszcze raz i cyk. Wpadamy na kładkę i nas teleportuje na spawn z dwoma tutaj przepustkami na monstrum. Monstrum sobie zrobimy w kolejnym odcinku z tutaj bossów. Niestety nam ten, ta przepustka na labirynt chyba tam nieśmiertelnych czy coś takiego nie dropła. No wielka szkoda. Więc słuchajcie, to byłoby tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał i chcecie więcej bossów, to piszcie w komentarzach. A postaram się nagrać jak najszybciej tego kolejnego monstrum. To, tak, to monstrum jest, a nie kolejnego. I potem, jeżeli nam się uda zrobić monstrum, możemy podjąć się krakena.
Więc, e, więc no, to byłoby tyle jeszcze w międzyczasie, znaczy zanim te bossy kolejne wrzucę, to na pewno się pojawi odcinek z expowiska siedemdziesiątego, więc jak widzicie, już mam sześćdziesiąty ósmy level, więc praktycznie za dwa dni, bo w sumie teraz taką regularność mam, że co dwa dni wrzucam odcinek, pojawi się prawdopodobnie odcinek z e, expowiska siedemdziesiątego oraz mam jeszcze jeden fajny odcinek, który na pewno wam się spodobał, ale na razie nic nie mówię. E, oczekujcie, a na pewno się w kolejnym tygodniu powinien pojawić. Naprawdę bardzo fajny odcinek, trochę na niego, e, no trochę, trochę się do niego przyłożyłem, więc słuchajcie, to byłoby tyle. Trzymajcie się, cześć!